Siema, więc zaczynamy gierkę. Zaczynamy naszą przygodę. Zaraz wam pokażę mój deck. Jak widzicie, jestem już na drugiej arence. Trochę ze skrzynek uzbierałem. Deck też mam niesłaby. Dobra. Jedziemy. Jedziemy pierwszą gierkę. Więc zaczynamy. Dajemy sobie peczkę i minionsy. Dobra. Czekamy na Gianta. Dobra, idziemy. Bierzemy goblinki i pędzimy. Knajta sobie postawimy. Dobra. Słabo nam idzie gierka, ale chyba damy radę. Bierzemy arrowsy. Dobra. Dobra, bierzemy pekę. Minionsy. Dobra. Trzeba się trochę bronić, damy radę. Dawaj, dawaj. Jest, zbiliśmy im wieżyczkę. Arrowsy. No, też nas zbili, dobra. Jeden, pędzimy. Dobra. Dajemy Gianta. Też mi tu dali. Dobra. Jakoś go obijemy. Dobra, dajemy Knighta. Idziemy. Dobra, słabo, słabo, ale damy radę. Trochę wbity. Idziemy z Giantem. Walimy minionsami. Dobra. <clears throat> Muszkieterka. Goblinki.
Dobra, dajemy jeszcze. Słabo, słabo. Dobra, damy Knighta. Knightcik, Fireball na peczkę. Dobra. Walimy. Fireballa. Minionsy. Jedziemy Knightem. Gobliny. PK. Dobra. Knajcik. Minionsy. Dobra. Dawaj, damy radę. No nie. Przegrałem. Dobra, słabo. Dobra, jedziemy dalej. Bierzemy chesta. I jedziemy następną gierkę. Jak coś, to na każdym filmie będą trzy gierki. Giant, PK. Dajmy goblinki. Minionki. Coś trzeba na ten dać. Dobra, knajcika damy. Dobra. Słabo. Dobra, muszkieterka. Idziemy. Dobra, goblinki. I jedziemy. Giant. I jedziemy z koksem. Damy im popalić. Dajmy knajcika. W razie czego. Minionsy. Żeby jakoś poszło.
Będzie źle. No nie, po nas. Kurde. Goblinsy. No, chyba nam się nie uda. Nie, tam. Dobra, źle jest, bardzo źle. Nie, dobra. Już po mnie. Trudno, ta gierka nam się nie udała. To się chyba nam nie da. Dajemy. Kurde, kolejną przegraliśmy. Słabo. Nic nie dostałem. Zobaczmy, czy mamy coś. Nie, jeszcze nie. Dobra, mamy skrzynkę. Dobra. Dobrze jest. Idziemy na dek. Trochę trzeba ulepszyć to wszystko. Gianta. Muszkieterkę weźmiemy. Dobra. Level 5. Fajerkę sobie weźmiemy. I chyba użyjemy tych. Dobra. Żeby trochę to zadawało. Dobra, wszystko poulepszam. Dzisiaj wyjątkowo muszę skrócić. Jeszcze trochę tam później dogram. Nie na odcinku. Trochę się ulepszę, może na następnym mi się uda. Dobra. A więc dziękuję za... Pamiętajcie zostawić suba, lajka i dzwoneczek. I oczywiście dziękuję wam za to, że oglądaliście. Pa, pa!